E, Robert, jak wrażenia po pokazie e, marki Manila Grace?
Wiesz co, że no to jest dla kobiet, także jak niespecjalnie się akurat skupiłem na tym, ponieważ siedziałem z Gosią Baczyńską, z którą się już nie widziałem tyle i właściwie żeśmy przegadali ten pokaz, także nie mogę <laughs> specjalnie tutaj dużo powiedzieć na ten temat.
Oj, to trochę nieładnie.
Dlaczego?
Mm, Ja myślę, że nie fajnie, jak e, e, sam jesteś, jesteś projektantem, tak?
Mhm.
Także e, chyba nie cieszyłbyś się, że ludzie przychodzą na pokaz i przegadują, a nie podziwiają twoje kreacje.
No wiesz co, że jak przychodzą do mnie na mój pokaz, to oglądają. Ja nie przyszedłem tu na pokaz.
Czyli bardziej przyszedłeś tutaj e, e, pokibicować znajomym, którzy odbierali statuetki.
Gosia odbierała nagrodę, więc jej gratulowałem i skupiałem się na tym, żeby pogratulować mojej przyjaciółce. To jest normalna rzecz. Trochę nieładnie, że ty w ten sposób ze mną prowadzisz rozmowę.
A jako specjalista od mody uważasz, że rok dwa tysiące Oj.
Także dziękuję bardzo. Troszeczkę powinnaś popracować nad kulturą.